Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj update na temat mojego morsowania i stosowania metody Wima Hofa. Zapraszam. Jestem już 2 tygodnie na intensywnym programie, gdzie co 2 lub 3 dni chodzę i zanurzam się w takiej właśnie wodzie. Zobaczcie tą wodę. Lód już w niej jest, dzisiaj -5. Jako bonus w tym filmie pokażę Wam, jak się zużywa bateria na takim zimnie w mojej deskorolce. Przejechałem 5 km, zobaczymy, ile mi tam zeszło. Wracając do update'u, jeśli chodzi o metodę Wima Hofa. Zanurzam się, zacząłem zanurzanie 2 tygodnie temu i pierwsze moje zanurzenie trwało 4 minuty. I też był to listopad, jeszcze była temperatura plusowa. Za 2-3 dni wróciłem i zanurzyłem się znowu, tym razem 5 minut i to już był grudzień, zrobiło się coraz zimniej, ale wciąż było w porządku. Dopiero ostatnio poczułem naprawdę mega kopa, jeśli chodzi o zimno, bo pobiegłem jak zawsze nad jeziorko, w którym robię moje zanurzanie i była śnieżyca po prostu, wiatr wiał niesamowicie mocny i waliło śniegiem. No ale jak to sobie postanowiłem, że będę to robił, tak to robię. I dobiegłem, było mi mega zimno. Rozebrałem się, jak mnie przewiało, to nie wiedziałem, co się dzieje. No ale później, poza tym jeszcze kaczki tam były w mojej okolicy, musiałem wejść i z kaczkami się kąpać. No ale wlazłem i 6 minut zrobiłem, to jest mój najnowszy wynik. I też zanurzałem ręce, tylko że faktycznie zanurzanie ręce, ramion jest bardzo ciężkie, w sensie jak one tak odmarzają, że potem, gdy ja wychodzę, szybko się chcę wytrzeć i biec do domu, no to przez te zamarznięte ręce zajęło mi to dłużej i na tej śnieżycy i tym bardzo zimnym wietrze marznąłem przez to dłużej niż bym chciał. Ale oprócz tego wszystko jest w porządku. Chcę dojść w najbliższym czasie do 10 minut w pełnym zanurzeniu i cóż, jest to cały czas bardzo przyjemne, medytacyjne doświadczenie. Przyjemne, jak już się skończy szczególnie. Tak jak po pierwszym razie, za każdym razem zauważyłem, że sen, że spanie jest głębokie, też tam pisaliście, że też to zauważyliście. Tak, sen jest mega głęboki, mega dobry. I zauważyłem też jeszcze jedną ciekawą rzecz. Wpływ diety, tego co się je na to, jak się czujesz przy zanurzaniu, bo w sobotę byłem na turnieju tenisa stołowego, firmowego i no cóż, nie powiem, że poszło mi dobrze, bo poszło mi niedobrze. Byłem tak jakby 2 miejsca od razu przerzucony, bo nie było oponentów. Potem miałem oponenta, który był na poziomie bardzo niskim.
I nagle nierozgrzany już grałem o drugie miejsce praktycznie. Byłem w finale, abym co wygrał z tym gościem, z którym grałem. Graliśmy best of five, czyli 5 setów do 3 wygranych. Pierwsze dwa przegrałem, bo byłem zimny, jak nie wiem. Ale słuchajcie, potem poczułem już, że będzie comeback, no bo była taka moc. 2-1, wygrałem 2-1 i ostatni, ten czwarty set, to był moment kluczowy, gdzie przegrywałem 7-1 i zrobiłem comeback i wygrywałem 10-9 i był mój serw jeszcze, czyli to już byłem jedną nogą, byłem już w finale, już się witałem z gąską, mimo że dopiero byłoby 2-2, no ale to jest nieważne, miałbym potem ten moment. No w każdym razie, podsumowując, przegrałem. Byłem smutny, stwierdziłem, że trzeba zrobić dzień węglowodanowy i zjadłem wtedy dużo dziadostwa. Zjadłem KFC, zjadłem, loda zjadłem, Chińczyka potem jeszcze wieczorem zjadłem, a potem przyszedłem na to zanurzanie. Poczułem różnicę, jeśli chodzi o to, jak mogłem się skupić, jak wytrzymywałem zimno. Wbrew pozorom, wydawać by się mogło, że więcej kalorii to będzie lepsza odporność, lepsza wydajność, wydolność organizmu w takich warunkach. A zauważyłem rzecz odwrotną, bo gdy jestem na swoim normalnym ketogenicznym reżimie, to nic takiego się nie dzieje. A gdy zrobiłem ten dzień węglowodanowy, jeszcze taki brudny dzień węglowodanowy, nie oszukujmy się, rzadko takie robię, ale taki właśnie zrobiłem, to zanurzenie i to morsowanie nie było aż takie przyjemne. I też po wyjściu odbijało mi się tymi lodami, tymi kurde Chińczykiem, no nieprzyjemne doświadczenie. Także też to, co jesz, ma duży wpływ na to, jak będziesz sobie dawał radę pod lodem. Wydaje mi się, że jedzenie tłuszczy, większej ilości tłuszczów, przepraszam, ma dobry wpływ na to, jak potrafi twój organizm wytrzymywać niską temperaturę. To tyle na dziś. Dzięki Wacław, Życie Poczciwe. Jeszcze ten test, o którym mówiłem, zobaczmy. 5 km na minus 5 stopniach i jak bateria? 52%. Nie jest źle. Powinienem dojechać do pracy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Kolejny update a propos morsowania zrobię za jakieś 2-3 tygodnie i widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku recenzji, w kolejnym odcinku vloga. Jeśli ten content Ci się podoba, to zasubskrybuj. Pozdrawiam. Na razie, cześć.